Siemka, jestem dominiklsfun, a to jest mój pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Symulator Farmy 2011. Są ze mną
Leonidas Play Games.
oraz...
Tokarz.
No właśnie. Od razu polecam ich kanały, tak jak słyszeliście, takie nazwy. I tak, w tym odcinku od razu mówię, że gram na save'ie, na którym będziemy grać jeszcze w multiplayera. Oczywiście nie z Leonidasem, tylko z... ani nie z Marcinem, tylko właśnie z innymi osobami. To jest tak jakby, można powiedzieć, mała reklama, tak jakby, zapowiedź tak jakby. Dobra, my będziemy w tych odcinkach, jeżeli będę nagrywał z kolegami, tak jak w tym momencie, będziemy gadać sobie luźno, jak nie, no to będę coś tam próbował wymyśleć. Także weźcie jeszcze coś tam mówcie, bo wiecie.
Nudno będzie.
No, dokładnie.
Tak. Leonidas gra Minecrafta, ja robię zadanie z plastyki.
<laughs> A ja się pożyczam ciągnika od jednego z osób, z którymi będę
Typowe.
Tak.
grał.
Ja jestem taki kujon, ciągle się uczę. Oczywiście to żart.
No nie, to nie jest żart.
Bierzcie to na serio.
No, mówię wam, Dominik to by kurde z ciężkim zapaleniem płuc w szpitalu siedzieć w szkole.
No dokładnie. Wolałbym być chory totalnie, siedzieć w szpitalu i tak dalej, niż żebym miał do szkoły chodzić.
No już wolałbyś, żeby ci te wszystkie kości pogruchotał.
<laughs> Tak, dokładnie.
Ja tam wolę w szkole siedzieć niż cierpieć.
No. Ja będę próbował nagrać odcinek 20-minutowy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, czy mnie koledzy to przypilnują z czasem.
Coś na miękko.
Zacząłeś nagrywać około 20:07.
No to mi powiedz, jak będzie mniej więcej 20 po. Znaczy Boże, jak mniej więcej 20 minut minie.
27. A gdzieś tak ci powiem o wpół do.
Dobra, w tym odcinku sobie założymy to półko. Jak widzicie, już tutaj robiłem troszeczkę.
Ile skibówko możesz? Z ciekawości.
Czekaj, to jest 5-skibówka.
No to dość duży puk.
Ale też duży ciągnik. Co prawda taki... No, jego stan...
Za ile kupiłeś ten ciągnik?
Nie mam pojęcia, to nie ja kupowałem go. Tylko mój drugi kumpel.
Aha. Tylko zakupiłeś, tak?
<laughs> Trzeci w zasadzie. Co?
Ukradłeś?
Nie, pożyczyłem się po prostu.
Pożyczył się bez pytania.
<laughs> Tak się pożyczył bezzwrotnie.
Tak, dokładnie. Jemu się aktualnie zepsuł LS i nie może grać. Drugi w ogóle widzę, że jest niedostępny. A Kajetan z Kajetanem... O Boże, sorry. Z Leonidasem miałem <laughs> też nagrywać właśnie z LS-a, z tym, że jemu się LS też zrąbał, tak samo jak.
Chłopie mi się udławił prawie z tego.
Tylko że mi tak totalnie, nie wiem, może oglądam jakiś poradnik i po prostu pobiorę i próbuję przerobić z pirata na może oryginałkę.
Ale mówię, on ma już dwie oryginałki prawie.
Mogę coś zrobić.
Z jednej płyty się oryginalnej się usunął jakoś instalator. A drugą jak próbuję zainstalować, to mu się zwiesza cały komputer. Znaczy laptop, nieważne.
Laptop to też komputer.
No ale jakoś różnica zawsze jest, nie?
No wiem, ale dobry laptop.
I komputer przenośny, o.
Oryginalnie to się miało nazywać komputer osobisty.
<laughs>
Pierwszy modelu.
Dobra, muszę ogarnąć
Cholera, ależ pędzę, ja nie mogę, aż puk podskakuje.
No to chłopie, tamto pole dobrze zaorane to nie będzie.
Nie chcę wiedzieć, od czego to podskakuje.
Ja raczej tak. W tym odcinku spróbuję zaorać to pole. No, cóż.
Pasjonujące.
No nie.
Zaorać pole spróbować.
No to ja za bardzo zwolniłem aż. Mam nadzieję, że się Popek nie obrazi, że się pożyczyłem od niego ciągnika. Od razu już zdradziłem przy okazji, z kim być może będę nagrywał.
Na policję cię zgłosi.
<laughs> Tak. <laughs> Za kradzież.
<laughs> Zgłosi cię za kradzież traktora.
Tak, dokładnie.
I za zmarnowanie jego prywatnej benzyny.
To mu zatankuję, no nie?
Tylko nie zatankuj tak, że wiesz, że zaczniesz tankować i ci kasy jeszcze braknie.
A. <laughs> Spokojnie, nie braknie mi.
Bo jak ropa jest 5 zeta, to ja nie wiem, jak ty tam się wywiążesz. Jeszcze alimenty musisz.
A, ten ciągnik akurat tak dużo nie pali.
Jeszcze alimenty musisz.
Ile masz kasy teraz?
289 tysięcy.
To spoko wyrobisz.
<laughs> Może, jak dobrze pójdzie.
Jeszcze swój zatankuję.
O, a jak już swój zatankuję, to zbankrutuję. I tyle z tego będzie.
Swój zatankuję, to zbankrutuję, aż się, ale mówisz.
O, zostawiło mi się to. A właśnie, sobie zapomniałem włączyć tego. Jak się nazywa? Na F1 co jest.
To się nazywa to, co jest na F1.
No, <laughs> nieważne.
Jestem już, musiałem bratu coś wytłumaczyć.
Nieważne.
Never mind.
<laughs> Tak, dokładnie. No właśnie, Leonidas, weź tam powiedz moim widzom, o ile jakich znajdę, co tam będziesz nagrywał u siebie.
No u mnie to będzie pewnie Minecraft, ale ja będę nagrywał takim dla mnie w sumie nowym sposobem. Że po prostu, bo ja mam strasznie taki wrażliwy chyba mikrofon, że tak to ujmę.
Czyli? Albo po prostu słaby i tyle.
Właśnie. Albo jakiś, nie wiem, albo słaby, albo mam jakieś straszne przeciągi.
Po prostu ma straszne szumy.
No, bo mam pewnie straszne jakieś przeciągi w pokoju.
<laughs> Albo ty sobie <laughs> No bo nieważne.
Zamknij okno.
Ja mam wielki pokój! Jak tutaj ktoś wejdzie, to po prostu jak zacznie tymi drzwiami czasami. To ci mówię.
A, także będzie po prostu nagrywał po nagraniu, tak jakby to będzie dopiero dźwięk nagrywał, tak?
Tak.
Dobrze mówię?
No.
To dobrze.
Nie wiem, czy w ogóle jeszcze tak...
Dobra, ale powiem tak, co prawda ten ciągnik na początku miał być mój. Z tym, że niestety nie zdążyłem go po prostu kupić. Popek mnie wyprzedził.
Po prostu Popek dłużej grał.
Nie, to jest mój save. Ja grałem dłużej.
No dobra, ale wyrzuciłeś na multi, synchronizowało się, ty poszłeś sobie zrobić herbatę, kawę, whatever.
Albo mapę.
Albo mapę <laughs> się, a on se zdążył kupić traktor, a ty mówisz, ja se idę kupić traktor.
Tak, ty musiałeś iść do jakiegoś, gdzieś indziej musiałeś wyjść, bo nie miałeś ekspresu do kawy, twój ci się zepsuł, poszłeś sobie po latte macchiato, wróciłeś, to Popek już ten traktor ci zakosił ze sklepu i nie było.
Skosił, no.
Skosił i zakosił.
Czym?
Kurde, to jest straszne lagi zaczęły być.
Pewnie w sklepie trawę kosił. Kosił trawę w sklepie, bo wyrosła za dużo.
Tak, tak.
Się zajechał.
No. <laughs> A poszukał parkingu, tylko zapomniał, że rotacyjnej nie włączył.
Zaleciał się.
<laughs> I przy okazji wszystkich ludzi tak poszatkował.
No.
Tak na pół roku.
Na sodówkę.
No dokładnie.
No, przykład.
On na surówkę mi się to źle kojarzy.
No właśnie mi też, ale nie mów skojarzeń, bo może się to źle skończyć.
I też.
Jakby jeszcze oglądała, <laughs> nie?
O właśnie, no.
<laughs>
<laughs> Byśmy mieli przerąbane.
No tak, bo ktoś to będzie późno oglądał, będzie miał koszmary przez.
<laughs> O właśnie, to jest lepsze.
Marcin, bardzo ciekawa perspektywa.
Tak. Ja sobie nie wiem, z czego będę nagrywał. Na razie nagrywam krótkie odcinki z cyklu Minecraft Crafting, w którym przedstawiam crafting przedmiotów z Minecrafta. Prócz tego mam parę filmików z Deluxe Jump 3. Jedne z moje najdłuższe skoki tam z Estonii, z Bułgarii. Jest również dwa skoki ze Słowenii. Pierwszy rekord, który potem pobiłem i pokazałem w kolejnym odcinku. Więc także zapraszam na mój kanał.
Mhm.
Dziękuję za wszystkie obejrzenia.
O ile jakiekolwiek będą. <laughs>
Bo ci, żeby ktoś twoje wyświetlił.
Wiem.
A nie wyświetli.
Ale jeżeli moich nikt nie wyświetli, to przy okazji waszych też nie. No nie?
Ale tam zawsze się ktoś znajdzie, ktoś taki życzliwy, kto obejrzy film.
No i kto da 100 łapek w górę z 100 kont. To było dobre, założyć tak z 50 kont i wiesz. Z każdego sobie.
No, ty tak pewnie będziesz robił.
Z wszystkiego łapkę w górę, z wszystkiego kupię suba.
No i tak mówisz kolegom, o ja już mam 100 sumów.
I co, podskoczycie?
Partnera już mam.
<laughs>
Partnera już se mam, nie?
No.
Czemu tak nie robię?
No, ja będę również nagrywał odcinki właśnie z LS-a typu właśnie nie let's play, tylko taka rozgrywka jakby. Krótkie odcinki. Ale na razie będzie let's play.
Musimy się streszczać, zostało nam.
Dobra, mnie chwilę, bo nie ma, bo muszę iść poszukać pędzli i sobie wodę nalać na farby.
No.
Mamy jeszcze, chłopie, 10 minut.
No, spokojnie zdążę dokończyć pole. <laughs>
Oby.
Aby, aby.
Pięcioskibówką małe pole, to wiesz.
Znaczy to nie jest małe pole, no średnie. Zresztą na filmiku zobaczysz potem.
No. No i co tam z tą serią z Fable?
Też nie no. Weź mi nawet nie przypominaj. <laughs>
Bo tak sobie myślę, kurde. No, Fable mówi, że nagrałeś kilkanaście odcinków. No teraz...
Kilka, okej? 9 odcinków, okej? <laughs> Nieważne.
O, i ciekawe, kiedy je tak wrzucisz. No i jeszcze ostatnie informacje cotygodniowe były 2 tygodnie temu.
No ciekawe. Jakie 2 tygodnie temu, z miesiąc już chyba.
No to dobra.
Ale to przez to, że internetu nie miałem, a ostatnio nie miałem nie miałem informacji tak jakby. I muszę zmienić po prostu sobie nazwę na informacje po prostu. I nie cotygodniowe.
<laughs> Informacje miesięczne.
Chociaż ostatnio zauważyłem, że mi się chyba usunął jeden z odcinków właśnie informacyjnych.
Tylko... Możeś przez pomyłkę może usunął.
Może właśnie nie wiem już sam.
Ale masakra. Ja też kiedyś nagrywałem to. Masakra jest.
No.
Już w sumie trochę uczę się tej nowej metody, ale ona jest cholernie ciężka. Przynajmniej jak dla mnie. Do zakumania w sumie.
Tak to z moim mikrofonem nie wiem jak jest. Dobra, ja zrobię krótkie cięcie, dobrze? Bo muszę na chwilę coś zrobić. Dobra, witam po krótkim cięciu. Niestety musiałem je zrobić, ponieważ rodzeństwo weszło i zaczęło robić bałagan potworny.
To tak statystycznie złe. Sorry, że się uciąłem, ale znalazłem diamenty. A mam kilo z fortuną. To będzie jazda.
Tutaj kolega, tak jak słyszeliście, gra w Minecrafta. Ja nie będę grał, bo już mi się nie chce.
Leń z niego śmierdzący.
Dokładnie, potwierdzam.
Aj tam, aj tam.
Wszyscy to wiedzą.
A oprócz mnie.
Tylko wy nie wiecie.
<laughs> Oprócz mnie.
Tylko no, oprócz niego, bo on ma normalnie o sobie takie mniemania, że on jest super, super, super.
Mówię wam, wiecie jaki on jest leń? Kurczę, mieliśmy geografię, miał być jakiś sprawdzian. Ten się dowiedział dopiero teraz, sobie przypomniał. O kurde. Dobra, i zamiast się uczyć na ten sprawdzian, cokolwiek jeszcze powtórzyć, to wiecie co on zrobił? To się zastanawia, jaki by sobie nick na jakimś tam portalu założyć.
Na YouTube, bo miałem zamiar sobie założyć nowe konto.
Dobry.
Ale się to nie bójcie, nie założę nowego konta. Raczej.
Bo mu się nie chce.
Nie chce mi się myśleć nad nową nazwą.
Dokładnie.
Dlatego mi się też nie chce czytać Fable.
Ale nie, z Fable to już naprawdę przesadziłem.
<laughs> Po prostu koleś siadł chyba z jeden dzień nagrał sobie 5 odcinków.
9.
No to w jeden dzień, nie?
A to przez to, że po pierwsze mi się nudziło, a po drugie nie miałem internetu. Tak to pewnie bym wrzucał na bieżąco. Teraz będę się starał na bieżąco wrzucać. Także mam nadzieję, że się nie obrazicie, ale ja nie będę wrzucał już z Fable.
Nagramy?
Ponieważ chwilowo nie mam możliwości ani czasu. No a może w weekendy się uda. Też zgaduję, że dzisiaj nie nagram już, znaczy Boże, nie nagram, nie wrzucę już tego odcinka. Bo zanim się skonwertuję, zanim w ogóle nagramy ten odcinek, to trochę czas minie.
No, jak teraz nagrywam, jest obecnie 20:21. Już shit jest.
Właśnie też mam 20:21. No i tak już nagrywamy 15 minut.
Jakieś 20 minut będzie około.
No to jeszcze z 5 minut jeszcze i będziemy kończyć.
No 50 minut i się skończy powoli.
Żeby się nie wrzucało długo. Bo już jest która godzina? Czekaj, która jest? 20. A, to raczej już nie zdążę wrzucić. No chyba, że do 10 się uda mi siedzieć, a nie mojemu rodzeństwu na komputerze. To może się uda.
Ja mam taki, że mam swój komputer i nikogo na niego nie...
Zazdroszczę ci. To niestety, co prawda to jest mój komputer.
Dominik ma swój komputer, a rodzeństwo nim rządzi.
No. <laughs> Co prawda to jest mój komputer, ale jednak rozumiecie. Siostra ma własnego laptopa, chociaż tak jak korzysta z mojego komputera. Brat nie ma niestety, no to korzysta z mojego. Także niestety.
A to rodzeństwo?
Poza tym ja tutaj w pokoju, tak jak mogliście zauważyć, mam cały czas hałas. Bo się przetwierają mój brat, jak nie mój brat to siostra, jak nie moja siostra to znowu ktoś inny.
Są kiepskie warunki do nagrywania.
No właśnie, ale niestety nie mam gdzie indziej nagrywać i albo przestanę nagrywać w ogóle, albo sobie dam spokój, znaczy Boże, albo sobie dam pokój, o. <laughs> Jakiś lepszy. Albo sobie zamknę pokój na kłódkę. Bo klucza pewnie nie mam, to będę musiał kłódkę założyć. Bo klucz mi się gdzieś zgubił.
Jak można zgubić klucz?
No, znając życie, ciebie na porządną kłódkę, niestety znając życie, ktoś tylko z buta porządnie wejdzie i rozwali.
Nie wiem. Nie, zawsze się. No chyba, że sam futrynę wywali. <laughs> Co jest bardzo prawdopodobne, bo to ledwo siedzi.
No chyba, że sam się przez pomyłkę w kłódkę kopnę.
<laughs>
No nie?
Kurczę, jeszcze się dziś z fizyki muszę pouczyć.
No. Ja się nie uczę.
Po co fizyki?
A chyba jakaś kartkówka ma być.
Nie ma być.
Tak? O Boże.
<laughs>
<laughs> Ja nie mogę. Tak, o Boże. Krótka reakcja, tak, o Boże.
Ty, Dominik, ty mnie rozwalasz.
Wiem.
Nie to.
Mam nadzieję, że też tak widzów będę to zwalał.
Proszę. O, kartkówka. A co, to nie będę się uczył. Po co?
Po co się mam uczyć? Cholera, muszę się cofnąć, bo żebym za dużo opuścił.
No i widzicie, nie było mnie przez 2 dni i już takich rzeczy się dowiaduję. <laughs>
A że kartkówka mam tak.
Bartek, byłeś obecny w zeszłym tygodniu?
On był cały tydzień, on jest kujon. On będzie chodził codziennie do szkoły.
To!
Ty.
Nie, nie było, chłopie, cały zeszły tydzień.
<laughs> A nie o tobie mówię.
Ta, ja.
No ty.
Ja wojnę w Termopile miałem. Ciężką.
Chyba w szkole.
No, z nauczycielem walczyłem, z prosiakiem.
<laughs> Dokładnie.
Wziąłem go za uszy.
Marcin, no, byłeś wtedy co ciastek ten?
Za uszy go.
Się nabijał z prosiaka?
Byłem.
A nie, ja się pytam Marcina.
A.
Bo ty wiem, że byłeś.
Ale co? To co z tym telefonem zrobił? To...
Nie, z ciastek co z prosiakiem ten. Nie wiesz, nie kojarzysz? Nie, ciebie nie było, bo ty byłeś chyba gdzie indziej.
Ale co? Ale co zrobił?
Kajetan, wytłumacz.
Chłopie, po prostu tak do niej, ona tak do niego. Ja się tak cieszę, że cię znowu widzę. A on mówi, a ja nie. <laughs> I tak,
Musiałem świnię wydoić.
właśnie, i tak się śmiał. No nie, nie było mnie, bo świnie miałem młodek. No,
<laughs> Musiał wydoić świnię.
Opowiedzcie widzom, jaką fajnie zrobił z tą obudową telefonu.
A no, nasz kolega wziął po prostu telefon, zdjął z niego obudowę i zaczął tak se przed panią na parapecie
No.
A u nas telefonów jest totalny zakaz, nie wolno nosić.
siedział.
Jak was przyłapią, to wam zarekwirują, mówię wam, do sejfu włożą i będziecie mieli kopertę podpisaną swoim imieniem i nazwiskiem, na przykład telefon kogoś tam kogoś.
Ale o kim teraz mówicie? Ja o kim teraz mówicie?
O tym, że u nas w szkole jest całkowity zakaz telefonów. Tak prawie chyba.
Tak, ale o kim to, że to zawalił ten telefon? Czy coś?
To z obudową, pamiętasz?
Nie.
Nie, no i tak, no i ta pani podchodzi do niego, oddaj ten telefon. Tak bierze, kurde, taką obudową telefon.
Aha, wiem, no też, to o ciastku było, no wiem. Bo on sobie tą okładkę tak jakby na...
Ja mówię.
Znaczy, Boże, co ja gadam? Cholera, zapomniałem, jak to się nazywa. Zapomniałem słowa.
Nakładka chyba, czy coś takiego.
Nie, to jest... No i słowa, żem zapomniał, no nie wiem. Nieważne. W każdym razie ten... Pokrowiec, o! Albo coś w tym stylu.
Nie, po prostu taką obudowę.
Takie etui jakby.
Nie, nie tu, bo to na tylną część telefonu.
Nie, to...
Nie na cały.
No to mówię. No nieważne, w każdym razie to się bawił tym. Pani do niego podchodzi.
Tak się patrzy, jak jesteś, patrzy. Ona tak idzie, tak, ale taka jest taka rozłuszczona, kurde, tak bierze, tak, daj to. <laughs> Takie wyciągaj, nic tam nie ma po prostu. Tak wszyscy w śmiech. A tam siedzieli ci starsi od nas jeszcze.
No.
Wszyscy taki ryk był normalnie, że...
Nie, on to jest przegość.
No, podziwiam go normalnie.
Przehardcore normalnie.
Rozciągnęło mnie do pola.
On jest po prostu pro. On się tak, wiesz, tak potrafi z tych nauczycieli tak na płat.
No i nic mu nie robią.
No właśnie, nic mu nie zrobią, bo nie są w stanie, nie ma podstaw po prostu.
No właśnie.
Że bawił się obudową, co mu zrobią?
Oni, ta świnia nawet się nie skapnie, że to o niej mowa.
<laughs>
O, no obejrzyj ten film w ogóle.
Doił ją chyba tam nieźle.
<laughs>
Dlatego trochę schudła przez weekend.
Nie będzie.
Jest, ile? Pół milimetra.
Pół kilo.
<laughs> No, dalej wygląda tak samo.
Tak. Nie, <laughs> właśnie, 1/100 w obwodzie.
<laughs>
I się jara. O, 1/100 w obwodzie. Jest progres.
No, widzę, że będę musiał podjechać swoim drugim ciągniczkiem. Mniejszym. Żeby dokończyć troszeczkę to półko. Bo mi zostało po bokach takie. Do zaorania.
Łoroj.
Łodam.
Dobrze, że łorasz.
Kurde. To dobrze, to dobrze. Nie wiem czemu, ale podobają mi się te drogi właśnie w lesie. Te takie, co są jakby skinem orki wypełnione tak jakby. Te kolejne. Fajnie to wygląda, naprawdę, zwłaszcza jak się ma ciągnik z modem orki. Tutaj nawet pokażę to. Na filmie oczywiście, bo wy tam tak czy jak nie widzicie. Wjeżdżam i jedziemy.
Nie, ty. Nie wiesz, czy kolego wiesz, ale już mija 20 minut powoli.
A no to mówię, ja już tak czy jak skończyłem pole. Tylko jeszcze przydałoby mi się poprawić to.
A wie ktoś może, jak zrobić taką ciemniejszą, żółtą farbę? Bo nie wiedzę, jak jej nawet zrobić.
Zmieszaj se żółty z czarnym?
Czarny.
Nie, nie jest czarny, bo wtedy wyjdzie taki dziwny kolor.
Nie.
No taki zielonawy właśnie.
No.
To czekaj.
Z pomarańczowy.
Żółty chyba z pomarańczowym właśnie chyba. Ale nie wiem, ja nie wiem, ja się nie znam.
Ja też się na tych farbach w ogóle nie znam.
Dobra, muszę dokończyć krótką myśl, bo teraz jeszcze fizyki zapytam.
Fizyka.
No ciekawe, jeżeli założenie, że Popek wejdzie na mój kanał i zobaczy ten filmik, ciekawe czy się ze złości, że się pożyczyłem od niego ciągnika, czy nie. Bo się pożyczyłem od niego ciągnika i pługu.
Nie, to najwyżej będziesz miał proces sądowy.
<laughs> O prawa autorskie.
Co to jest? To tylko kilka tysięcy najpierw, a potem kolejne kilka tysięcy.
No.
Przecież to się zapłaci.
No, za to, że jeszcze kierunkowskazu nie włączyłeś, mandat dostaniesz.
O cholera, zgasiłem sobie za wcześnie. A kierunkowskazów nawet nie ma!
Jeszcze na ciągłeś, bieg wyprzedzałeś.
Czy nie, są. Nie, są, dobra, są.
No widzisz, za nie włączanie kierunkowskazu w Polsce grozi chyba 200 punktów karnych.
O.
200 złotych, Patryku, a nie punktów karnych.
Moja 60-ka, kochana. Jak ja ją uwielbiam.
Jak odebrałeś 20 razy prawo jazdy.
Nie wiem czemu, ale uwielbiam... Cio Marcin bądź. Nie wiem czemu, ale uwielbiam 60-ki bez dachu.
Ja jak dotąd najczęściej widzę 30 bez dachu.
Uwielbiam je, po prostu uwielbiam. No, ale 30 są najpopularniejsze. Znaczy, ten ciągnik mi się bardzo spodobał. Mniej z tego, że niestety nie mam modu orki. Ale to jest szczegół.
Marcin, znalazłem 7 diaksów.
Straszne. O fuck! Co ja zrobiłem?
Nagrywasz w ogóle jeszcze?
Nagrywam jeszcze spokojnie.
A.
Już byście chcieli. Ja będę musiał potem pewien moment wyciąć chyba. <laughs>
Jaki?
Bo jak się troszeczkę rozpędziłem i wjechałem w przyczepy. Stojące.
Ja!
Moją 60 kochaną.
Fail.
No fail, no a cóż poradzisz, no. Na faile nic niestety nie poradzę.
I tak.
O. Tylko je napiję się. Choć je wypijesz. Oblejmy to.
Spokojnie, jak nagramy odcinek, to oblejemy to.
Jeżeli już masz pół godziny.
<laughs> Ile? Jakie pół godziny?
20 minut.
No. Tak, około będzie pół godziny już.
No, już kurde. Już się wystraszyłem, że pół godziny. A tu 20 minut. Ale dokładnie ile jest mniej więcej?
No tak 25 minut.
A to spoko jeszcze. Jeszcze opcjonalnie. Mam nadzieję, że jeszcze zdążę przejechać tutaj raz. W jedną i w drugą stronę.
Dobra.
A jak nie, no to ewentualnie ten dłuższy odcinek będzie. Zgaduję, że mi się przekonwertuje jakoś za pół godziny. Wrzucę za jakieś... Z tego powodu, że jest dłuższy...
3 godziny.
No, za jakieś 3 godziny. Ale nie, ty, Marcin, jesteś przepro.
Czyli skończysz gdzieś koło północy.
No, dokładnie. Ale ty jesteś przepro. Jak można wrzucać na YouTube'a filmy nieprzekonwertowane? Się jeszcze dziwisz, że po prostu tak długo ci się wysyła.
No wiem, no ja początkujący jestem, nie wiedziałem.
No, ale ja ci tyle razy ci mówiłem.
O.
Znaczy nie, nie mówiłem ci.
No kurczę, tylko że zdążyłem wrócić chyba z 4 filmy, zanim mi o tym powiedziałeś.
Kajetan ci mówi chyba. <laughs> Ale powiedziałem, no nie? To się liczy.
No powiedziałeś, no któryś z was do mnie przyjdzie i mi to pomoże.
Pewnie ja.
Chciałbyś. Pewnie tak, chyba że obaj przyjdziemy do ciebie.
Znaczy, ale widzę, że ten polecę.
<laughs> Nawiedzimy cię w domu.
Komputer chcesz, no nie? Dobra, już to dam. Ja muszę kończyć, wiecie?
No.
Zaraz będę kończył.
No to my z Dominikiem dokończymy filmik prawie.
No, dokładnie.
Aha, tylko czekaj, bo jak się Kajetan rozłączy, to się rozłączymy obydwaj.
No to zadzwonisz do mnie.
Dobra. Tylko daj sobie, że jesteś aktywny, dobra?
Przecież jestem aktywny.
Bo się nie da do ciebie zadzwonić.
Jestem sobie... Da się zadzwonić, nie że się nie da.
No nie, wcale. Prawda? Da się zadzwonić, nie da się.
Przecież do mnie Kajetan zadzwonił.
No to cześć.
No dobra, witam po krótkim cięciu.
A, no, czyli zaczynam dokładnie. Wracamy po przerwie, no nie ma z nami już niestety Leonidasa, ale...
No, się rozłączył i przez niego mi się Fraps wyłączył. Wszystko jego wina.
No i także już możemy się pożegnać.
Tak, znaczy za chwilę będziemy się żegnać, tylko jeszcze przyjadę raz i ewentualnie pojadę na farmę. Cholera, coś się lagi zaczęły, chyba mi się miejsce na dysku kończy. Takie mam wrażenie. Coż to za hałasy tam?
Moja mama mnie naczynia babki w siedzą.
Aha.
<laughs> Tak, aha, teraz taka mama się śmieje z ciebie. Tak, aha, taka reakcja. <laughs> Co to za hałasy takie.
No, będzie na nagraniu.
<laughs> Będzie na nagraniu.
Dobra, w każdym razie mam 28 litrów jeszcze w ciągniku.
No, czyli musimy już się żegnać.
No, nawet ciągnik chce, żebym kończył. <laughs> Ja zgaduję, że dzisiaj nie wrzucę tego. Mogę się wręcz założyć.
Mhm.
Ale zobaczymy. Także teraz tak. Moje przykazanie. <laughs> Wymyślone przeze mnie oczywiście. Nie nagrywaj więcej odcinków niż jesteś w stanie wrzucić.
No. Niż co? Niż się stanie wrzucić, bo on nagra 9 odcinków swojego, bo do tej pory nie wrzucił.
Także, dobra, dojeżdżam do końca pola. Jeszcze tylko na farmę pojadę, nawet nie będę parkował, żeby skrócić czas maksymalnie. Ewentualnie parę momentów wytnę, żeby skrócić jeszcze trochę.
Aha, czyli już nagrywasz?
No to... <laughs> Ja nie mogę już... Ja już nagrywam od minuty, a ten dopiero teraz się skopnął. Dobra, ciekawe.
No cóż, jestem taki ciemny, no.
Wiem, wiem. Dobra, jeszcze tylko podjeżdżam.
Jest także
Także pomału już będę się żegnał. Komentujcie, subskrybujcie. Nie zapomnijcie o łapce w górze. Zaglądnijcie oczywiście też na kanał moich kolegów Leonidas Games oraz Marcin Tokarz, dokładnie.
Leonidas Games, Marcin Tokarz. Tak.
Także...
Dziękujemy za obejrzenie każdego z naszych filmów.
Dokładnie.
Zmotywuje nas to do dalszej pracy
No dokładnie. O cholera, niewidzialne teksturki znowu.
i danke.
No nieważne. W każdym razie...
Facebooku, dziękuję. Jak jest po rusku?
Nie wiem. <laughs>
<laughs> Nie, się mamy pytam. Spasiba. No, mamy po rusku, tak chyba.
Dobra, nieważne.
Nie wiem, już powiedziałem.
Dobra, także komentujcie, subskrybujcie i cześć!
Cześć.